A do tych miejscówek tam nie mogę, bo nie mogę, bo nie wiem, konikowi się może złamać e, nóżka. A tu mogę i znowu zarośnięte, strasznie zarośnięte. Ale poszukam no, tych skraweczków, dupereczków takich. Zobaczymy, co tutaj ziemia przyniesie. Nie jest to stary lat. Stary las, przepraszam bardzo. sto lat temu to była taka łąka common, common ground, gdzie wszyscy sobie mogli przychodzić. I właściwie to mnie skusiło. Zobaczymy. Jest pierwszy sygnał. Jadę na moim autorskim teraz. Podejrzewam, że to nie... No. Zobaczymy. Nie chcę zapeszać. Fragmencik paska. Współczesny. Teraz znacznie lepszy sygnałek. Aż miło słuchać. Palmosik, kurczę, czyżby znowu nie wypał? Słuchajcie, no zobaczcie, dalej nie mogę chodzić, bo jest jakaś masakra. Tam nie mogę, bo nie mam pozwolenia, a będę na widoku, wiadomo. No tragedia, zostało mi kilka takich placków i, i spieprzam stąd. Tutaj w miarę rzadziej jest, gdzie jest rów odwadniający to pole. No i tak przejdę, jest jakiś sygnałek. Znów w śmieciach. Na razie straszna nędza, zobaczmy teraz. Słoiczek. Prawdopodobnie śmieć. Ale cóż, jest jakieś pół procenta, promila wręcz szansy, że może ktoś tam coś wepchał i schował. Jeżeli tak, to nagram. W słoiku nic ciekawego nie było. Dźwiękowo sygnały piękne, ale to kuźwa jest jednak śmietnik, mi się wydaje. Zobaczmy. Mamy pierwszy moniaczek. Nawet był głęboko, muszę powiedzieć. Chyba zdechlak. Nie odczytam teraz, nawet nie próbuję. No cóż, zobaczymy później. Jadę na standardowy dip. Łatwiej jednak, jak się troszkę wyżej nad ziemią macha, to te głębsze sygnały są bardziej wyraziste w tym trybie.
Kolejny śmieciuch. Idę teraz, słuchajcie, do takiego miejsca, które lokalni wykopali chyba, no, no jest tutaj powiedzmy trzydzieści metrów kwadratowych. Wykopali jakiś rów, chyba chcą tam stworzyć jeziorko, więc zryli mi trochę tą glebę i widzę, że znaleźli ślady starej ceramiki, prawdopodobnie czasy George'a Victorii. Mam na myśli George'a Piątego. Więc pokręcę się tam, czy coś zostało. Może szukali, może nie szukali, może to tylko jacyś tam nawiedzeni ogrodnicy, którzy chcą tutaj coś zrobić. Zobaczymy. Bo tutaj widzę, sam śmietnik jest. Póki co. Mini okop. To jest tak, aby nogę włożyć, więc to są te wykopki nawiedzonych, żeby stworzyć tam jakieś bajoro. Dzięki temu trochę zniszczyli tych jeżyn. No i dzięki temu tutaj mogłem znaleźć coś takiego. Sygnał koszmarny, no ale z braku innych i taki spróbuję sprawdzić. Takie gówienko. By nie, za, że nie zanudzać, teraz już przechodzę w tryb. Tylko jak coś ciekawego to nagram. Guzik. Wygląda na stary. No, niestety skorod-, skorodowany dosyć ostro. No zobaczymy. Dogram wam to, bo opuszczam ten teren. Myślę, że to już było przeszukane. Widzicie te dziury, doły i te elementy białe? Jeżeli je tam widać, spróbuję to powiększyć. To są elementy ceramiki wyrzucone z pubu, który jest no jakieś kilkaset metrów ode mnie. I to wszystko. Tak, słuchajcie, zmieniam miejscóweczkę. Widzicie, jak to wszystko pokopane, przekopane? Ja myślę, że miejscowi tutaj odkryli, że no w czasach wiktoriańskich to był tak zwany dump. I szukają starych rzeczy. Podejrzewam, że wykrywka jest tutaj w użyciu. Jakieś potłuczone ceramiki zostawiają, resztę gdzieś tam sobie zabierają. Także jeszcze się pokręcę, jeżeli znajdę jakieś ciche miejsce, to, to wskoczę. Jeżeli nie, to będzie trzeba zmienić tę miejscówę. No i doczłapałem do końca, tam nie wiem, czy to będzie widać, coś co tam prześwituje, jakieś cegiełki, jakieś białe, to jest ten pub. Pierwsa wzmianka, tysiąc osiemset dwudziesty czwarty rok. Też tu widzę jest dużo takich, no nie jest to równy teren. Też tu było coś kopane, przeszukane, być może, a być może nie. Czasem najciemniej pod latarnią. Taką napadakę szybko jeszcze przelecę ze dwa, trzy, tak dosłownie na szybko, takie placki, które tu są. O, ale zaraz będzie pompa. I spierdzielam.
A niestety nic więcej. Odezwę się, jak coś znajdę, bo to inaczej widzę, nie ma sensu. Śmietnik jest również z tej strony. Chyba ostatnia krągłość dzisiaj. A, guzik. Podsumowanie. Nie no. Wstyd to nazwać podsumowaniem. Słuchajcie, no nic, nic tutaj nie ma. Nawet to, co myślałem, że będzie monetką, to nie jest monetka. A jeżeli była, to nawet nie wiem, co to było. Słuchajcie, wychodzi na to, że to było posrebrzane z jednej strony lub z dwóch, ale zostało tak zjedzone, że ach, nawet nie chce mi się o tym mówić. To z psika, psioka jakiegoś piesek zgubił. A, no słuchajcie, nawet, nawet mi się nie chce mówić na ten temat. No, żałosny wypad, ale no cóż, no nie zawsze, jak to mówią, nie zawsze ryby biorą. Cześć, witam ponownie. Piękny dzionek się zapowiada, szesnaście stopni. E, cóż, no, porzuciłem miejscówkę z filmu, który widzieliście na początku tej wstawki. Tam było tragicznie. Tu troszkę mniej jeżyn. Są polanki troszkę większe. Pierwszy taki mój przystanek będzie bardzo blisko. O, nie wiem, czy to będzie widać. Tu widzicie, takie zwalone drzewa to są. To kiedyś były stare wyrobiska żwiru. Znaczy stare, powiedzmy sto lat temu jeszcze dosyć ostro użytkowane. A wygrzebałem tutaj taką, powiedzmy, wynalazłem taką małą polaneczkę bez jeżyn i to będzie mój taki pierwszy przystanek. Pierwszy taki dząk jak na razie, no to widzę, jakiś czas temu ktoś tu sobie dawał Carlsberga, ale puszka już delikatnie mówiąc sfatygowana. No i zobaczymy. No taki będzie szybki przystaneczek, bo oczywiście zaznaczyłem sobie na mapie zupełnie inny punkt, gdzie zupełnie gdzie indziej chciałem iść, dojść, ale jak zwykle człowiek, że tak powiem, wejdzie, dostrzeże teren do machania i już nie wytrzymuje. Także do pierwszego sygnałku, cześć. Pierwszy sygnał, tak zwany na kopnięcie liścia. No, także mamy piwko, mamy opakowanie. Słowem, jacyś tutaj poszukiwacze przygód byli przede mną. Powiem wam szczerze, że cholernie cichutki las. Nic tu nie ma. Być może dlatego, że wlazłem w taką sekcję, no wiadomo, żeby było mniej piesków i szwendaczy. Um, no gdzie jest no, spadek tego lasu, więc pewnie tam ludziom się za bardzo nie chciało chodzić. Chyba że uciekali. W końcu jakiś pierwszy sygnał. Taki jakiś No zobaczmy. Taka popierdółeczka. Zrozumcie to <clears throat> Angolii. Cichy jak cholera las, mało się tu działo. Jestem dobre może osiemset metrów od pierwszych jakichś tam domostw. I komuś się chciało tu wypieprzyć ławkę. Tu. No i ciekawe, co zgubił. Jak to targał. Może to na wierzchu pewnie. No taki ten sygnałek dziwaczny, sprawdzimy. Takie coś, prawie kolczuga. Pieskowa prawdopodobnie. Znaczy nawet na pewno. Tu już dałem skopa, jak widzicie. Sygnał był koło tam pięćdziesiąt parę, a zmienił się w osiemdziesiąt parę. Mówię, wykopię, co to za dziwactwo. Dobra, miał prawo się zmienić. Dupka od shotguna. Strasznie to teraz spalę, bo nie pamiętam, coś, jak to się śpiewało. Chodzi lisek koło nory, nie ma... O, nie pamiętam. Ale takie coś fajnie zobaczyć w lesie i nie spłoszyć. No to mamy panią lisiczkę. Dobra, idę naokoło, może ma jakiś tam miód. Nie będziemy przeszkadzać. Zrobiłem sobie małą przerwę. Coś tam pojadłem. I tak z nudów mówię, ach, dogram. No co znalazłem? Dwa naboje, jedna wielka lipa, no i ten psi łańcuch, nazwijmy to. No ale tak zacząłem go z nudów czyścić, mówię, sprawdzę. Lekkie to jest, mówię, nierdzewka może, czy coś. Patrzcie, tysiąc siedemset sześćdziesiąty. Z jednej strony takie coś, z drugiej strony jakaś buźka. I bądź to kurczę mądry. Wygląda mi to na rep... U, uciekło mi ostrość. Wyciąg... Wygląda mi to na jakąś reprodukcję, no bo to jest kurczę aż za ładne i za ładnie zachowane. No i przede wszystkim za lekkie, ale muszę to sprawdzić. Siły wróciły, no kurczę, tego się nie spodziewałem, zawsze sprawdzajcie, bo miałem to, przyznam szczerze, wywalić. Mówię, no na pewno jakaś obroża z pieska.
No to pierwszy moniak dzisiaj. Lecę dalej, jeszcze mi się pinpointer wyczerpał, więc już to jest całkiem zabawa teraz. Serio, muszę złapać oddech. Te chaszcze mnie tak umordowały, że to jest tragedia jakaś. Tu kuźwa generalnie na wierzchu coś znalazłem. Dlatego nagram. Kopnąłem tylko liście i, i wyskoczył jakiś tam... Ach, cholera wie co to jest, już mi się nawet tego sprawdzać nie chce, już cisnę w kierunku auta, bo energia, że tak powiem, z każdym krokiem coraz mniejsza. Hej. Jestem tak wyrąbany, słuchajcie, że już nie nagrywam generalnie. Chyba że sześćdziesiąt siedem tu akurat był, stwierdziłem, że kolejny jakiś śmiecior, ale widzę, że to raczej będzie coś, mam nadzieję. A! Sprawa jasna, dwadzieścia pi się tu zabłąkało.
Cześć, szybkie podsumowanko. Znów zapowiadał się naprawdę kolejny kiepski wypad. Bardzo cichy, pusty las. Zrobiłem ładnych parę kilometrów tylko po to, żeby taką drobniczkę tutaj znaleźć. No i cóż, no jakieś tam naboje. Skruszone i zmęczone życiem. Jeden odłameczek, ale troszeczkę inaczej żłobiony, więc no przypuszczam, że nie od przeciwlotniczych pocisków, tylko może fragment granatu, no ciężko powiedzieć. No i kilka moniaków, ale wszystko jest Elżbieta. I nagle gdzieś tam pomiędzy trafiło się tako jajeczko niespodzianka. Szczerze przyznam, myślałem, że to jest jakaś tam obroża z tym kółeczkiem, gdzie zaznaczają tam dane kontaktowe pieska w razie gdyby się zgubił. A okazało się to wszystko sreberkiem. Pani, że tak powiem, z Habs- Habsburgów, Maria Theresa. Oczywiście tutaj mi pomógł grupa na Facebooku. Z tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku to jest. To nie jest srebro naprawdę takie wow, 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 bym powiedział, sądząc po wadze. Ehm, podejrzewam jakiś medalik. Jakiś medalionek. No fajne to jest, tylko nie mam kompletnie pomysłu, jak się pozbyć tego czarnego cholerstwa. Czy z monetek wiem, tu za bardzo nie chcę tego zniszczyć, bo to nie jest czyste srebro na sto procent. Niestety, tak mi się wydaje, ale mogę się mylić. I dos-, dosyć ostrożnie do tego będę musiał podejść, żeby tego nie zniszczyć. W każdym bądź razie w końcu jakieś znowu fajne, ale takie fajne, fajne srebereczko wpadło i bardzo fajny stan, bym powiedział, pomijając oczywiście tamte naleciałości, odbarwienia, tego typu rzeczy. No każdy detal jest naprawdę, proszę bardzo, widoczny.
Do następnego. Heja!